Siemano, do was z tej strony Neskot. Dzisiaj pogramy sobie trochę w Benji Bananas, y, czyli w małpkę, która skacze i zbiera banan banany. Skacze po lianach tak jak Tarzan, tak jak normalnie to małpy robią, prawda? E, więc co, jedyne co nam pozostaje, to tutaj zacząć, bo tutaj w menu to raczej nie ma nic, co mógłbym opowiedzieć. E, jeszcze tylko sprawdzić, czy się dźwięk nagrywa, jeszcze podgłośnie trochę, no i dobra, i teraz powinno być trochę git. Znaczy, trochę lepiej, no, niż git. E, no dobra, to zacznijmy. Zacznijmy, zobaczymy. Tylko znowu może obniżę trochę kamerę, żeby nie było potem, że, że jest troszeczkę za wysoko albo coś. O tak, o, może być, może być. Jak widzicie, jest tutaj parę leveli, których trzeba oczywiście zakupić, które są dosyć drogie, bo niektóre kosztują dziesięć tysięcy, niektóre kosztują pięć tysięcy. Co jest po prostu, no, no po prostu długo, długą drogą zbierania. Ale domyślam się, że nie trzeba ich kupować, e, bo wystarczy tylko przejść e, tutaj te kropeczki, które są e, tak, tak zrobione. Czekajcie, bo tutaj... Kuźwa. A nie, dobra, może to nie było... Może czekajcie, wrócę się. Wrócę się jeszcze raz. O, no wróćmy się. Dobra, play. Czy to są kropeczki typu... Dobra, to nieważne. Nie, nie, nie będę nic tutaj na ten temat wypowiadał się więcej. No i co? Jesteśmy małpką, która musi skakać po lianach i dojść do jakiegoś tam e, innego świata. E, światów jest tam parę, nie wiem ile, może to właśnie były te światy, które, które widzieliście wcześniej, chociaż w to szczerze wątpię. Ehm... No i co? I są tutaj jakieś bonusy. Teraz weźmy sobie, skoczmy za pierwszym razem i tak, no ja muszę przytrzymać przycisk, żeby on, ona jakoś złapała się te liany i trzymała się te liany, dopóki e, ja nie powiem, że może się puścić, e, czyli nie, nie spuszczę palca e, z ekranu. E, to nie jest wcale takie trudne. Mamy tutaj bonusy typu, jeżeli złapiemy się na koniec liany, to pokazują się takie coś jak Perfect Swing i jeżeli złapiemy się potem jeszcze raz na koniec liany, to zdobywamy e, razy dwa, razy trzy, razy cztery, razy cztery to jest max. E, właśnie zauważyłem, że trochę mi się gra tnie, nie wiem dlaczego. E, wcześniej mi się tak nie cięła. E, nie wiem, co się dzieje. O matko. Dobra, poczekajcie, poczekajcie. O! Dobra, czekajcie, może ja, może ja coś z tym zaradzę temu. Nie, nie da się nic zaradzić, no to trudno. O, no trudno, no dobra, niech się trochę potnie, niech się, może, może się odetnie, może się odetnie, nigdy nic nie wiadomo. No i teraz zrobiłem błąd, bo, bo, bo się zatrzymałem na lianie. Im wyżej się złapie, to chyba dosyć logiczne, że tym krócej będzie się leciało, tym y, wolniej będzie się leciało. No cholera, no jak mi się tnie, no. Dosłownie tak samo jak Wektor. Dlatego w sumie nie nagrałem tego Wektora, bo on mi się tak cholernie tnął, że po prostu no nie miałem możliwości grania w niego. Po prostu nawet, nawet jak nie nagrywałem, to i tak i tak nie miałem możliwości, po prostu on mi chodził tak, tak trochę pobiegł i bum, zaciął się. I znowu trochę pobiegł i bum, zaczął i zaciął się. No i tak, i w menu teraz, jak już przeszliśmy jeden level, znaczy, no, zginęliśmy po prostu, to teraz mamy tutaj do, do, do wyboru parę e, rzeczy, których możemy sobie kupić. Jakiś jest head start, tak jak w innych grach jest po prostu, że szybciej zaczynamy. Zaczynamy na przykład na paruset metrach, czyli tutaj akurat jest na trzystu chyba. E, Im więcej razy naciśniemy ten head start, tym dalej nas wyrzuci ten nasz goryl, który nas popchnie, może tak to powiem. E, jest jeszcze taki jakiś Tiger Strike, którego e, nie wiem, co to w sumie jest. E, Eee, jeszcze jakiś snake oil to pewnie jest coś w typu, że... Nie wiem, co to jest, dobra, wiecie, wiecie, nawet nie chce mi się, nawet nie chce mi się tłumaczyć, więc jak będziecie chcieli, to możecie sobie sami, e, sami zobaczyć tą grę. W sumie to wasza propozycja była, więc, e, więc właśnie, właśnie wiecie sami, no właśnie. <laughs> Mamy też do wyboru jakieś e, skiny, postaci, outfity, które dają nam po prostu inny wygląd. Możemy sobie jakoś nin-, jakiegoś ninja wziąć, jakiegoś gas maska, czyli wiecie, no, e, maskę gazową, jakiś mohawk, e, małpę, dobra, nieważne. No, jeszcze jakieś takie normalne, małe e, upgrade'y do naszych, e, do naszych, no, no jak to się nazywa, no, pociągnięć, no kurde, cholera wie jak to się nazywa. Po prostu, no możemy ulepszyć na przykład magnes. Magnes daje nam takie coś, co zbiera wszystkie dookoła nasze rzeczy i tutaj jak widzicie magnes e, możemy ulepszyć, żeby, żeby trochę dłużej działał, żeby nam trochę dłużej zabierał e, ten, e, tą, tą naszą kasę. Więc właśnie to są takie, takie małe upgrade'y, e, które mogą nam naprawdę pomóc. I tutaj są takie misje, które, które, przez które jeżeli nie wypełnimy, dostajemy sto bananów, więc to jest dosyć sporo, małpa będzie miało co jeść. sto bananów, no ja bym tyle sam, sam chciałbym sobie zrobić koktajl bananowy, ale dobra. No i co, mam tutaj jakiś e, reach, czyli dojdź do levelu, do levela trzeciego, do świata trzeciego, zbierz trzy tysiące bananów w, w wielu grach i e, złap największego banana. No akurat to nie jest trudne, bo największy banan on znajduje się zawsze e, na samym końcu, znaczy na samym końcu, Jezu, na, na, na najwyższym punkcie w mapie. No dobra, może nie w mapie, ale po prostu na, naj, na najwyższym punkcie. Jeżeli to tak podlecimy, to tutaj zazwyczaj są banany w górze, prawda? Więc to, to jest, to nie jest wcale trudne. Cholera, no tnie mi się gra, nie wiem cholera dlaczego, no i jeszcze spadłem, ja pierdziu. Dobra, dajmy jeszcze raz, boom. Tutaj nie trzeba tam trzymać tego palca, wystarczy tylko nacisnąć. No i patrz, na samym początku przegrałem, no. I łopo, Jezu, jak mi się zacięło, no. Nie wiem, czy na filmiku też tak widać, chyba tak. Nawet jeżeli nie, to trudno. To może ja tylko tak narzekam, a tak naprawdę wy tego widzieć nie będziecie. No, ja się w sumie, w sumie nie zdziwię, jeżeli tak będzie tak naprawdę, wiecie? No właśnie, bo no dobra, trochę się tnie, jakby nie patrzeć na filmiku, trochę się tnie, ja, ja to dopiero teraz zauważyłem. O, teraz widzicie, zebrałem małpy, które będą za mną biegały przez y, jakieś dwie sekundy. Jeżeli ja spadnę przez te dwie sekundy na ziemię, to po prostu y, małpy, małpy mnie odratują. Typu spadnę na ich, y, no i patrzcie, byłem taki bliski zebrania tego wielkiego banana. Y, jeżeli spadnę, to oni po prostu odratują mnie swoją trampoliną, którą niosą bez przerwy. Teraz dochodzimy do levela drugiego, czyli do świata drugiego w sumie, w którym jest To są różne inne przeszkody, typu na przykład krzaki, które nam przeszkadzają w skakaniu, chociaż piszą, że o, jakie to jest dobre, że taki krzaczek tutaj jest, prawda? To cholera gówno daje tak naprawdę, że wyżej możemy skakać. No i czemu ja nie nacisnąłem palca, no? Dlaczego ja nie nacisnąłem? Dlaczego nie nacisnąłem palca, no? Ja cię nie mogę, no. Może kupmy sobie jakiś, yy, weźmy na przykład, yy, no dobra, ule-, ulepszymy sobie jakiś z tych o... Yy, Weźmy takie coś, kupmy sobie. Nie mam, nie mam cholernego pojęcia, co to jest. Swing boost, extra speed boost when jumping away from... O, to też może się przydać, weźmy to sobie też. Dobrze, to nie jest jednorazowe, tylko że to jest takie, no... E, nie wiem, jak to, jak to powiedzieć. E, no po prostu, no. E, no, że ciągle to jest i że to nie, nie znika po jakimś tam momencie e, gry. Po prostu jest, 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 dopóki, dopóki, e, dopóki nie przeinstalujemy gry, to nie? Można by tak to powiedzieć. Bum, ciągle lecę na razy cztery. Wow, dobry jestem. Dobry. Ciekawe, czy jeżeli teraz biorę tego wielkiego banana, to będę miał czterdzieści punktów zamiast dziesięciu, bo wielki banan daje czterdzieści punktów. Znaczy daje, daje normalnie dziesięć punktów, a nie... E, patrzcie, już mam dwieście sześćdziesiąt trzy banany, cholera jasna. Widzicie, jak ja dobry jestem? Normalnie daje dziesięć punktów, a nie e, jeden, tak jak daje normalny bananek. Boom, szakalaka, boom! No i dobrze, dobrze jest, dobrze. Nie, no i widzicie, to właśnie o tym mówiłem, o tych zasranych roślinach. Widzicie, jak one wybijają nas troszeczkę do góry, ale w tym, w tym też momencie trochę nam, nam psują tą naszą dynamikę, bo, bo wolniej lecimy w dół. Znaczy ogólnie wolniej lecimy, co nie? Boom. I oczywiście mamy też takie coś, że możemy się po prostu nie złapać liany i spaść na sam dół, co nie jest fajne. Ojej, no takie coś to naprawdę czasami może przeszkodzić. No i kuźwa, ile tutaj jest tych roślin, no? Skąd one się tam biorą? Dobra, teraz na, na razy dwa leciało. O, może, może dojdę do trzeciego świata, jeszcze w życiu tam nie byłem. Ja w sumie krótko w to gram. Tak, udało się, lo, udało się, no proszę. I od razu zdobędę sto bananek, sto bananików, chciałem powiedzieć, no i tak w sumie powiedziałem. Ło, alleluja, woohoo, o, tu są te węże, no patrzcie, no. Czyli, że węże, nie wiem cholera co robią tak naprawdę, wiecie. Opa, ładnie, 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 ładnie. Teraz jeszcze raz, o, dobrze, teraz razy dwa jest, dobrze. Łopa, dobra. Dobra, jest, jest, udało, mam pięćset trzydzieści trzy, trzy bananiki, widzicie to na bananiki, kuźwa, co ja gadam? Co ja gadam, ludzie, co ja gadam, no. Już zgłupiałem przez tą grę, naprawdę. Ja mam tak kuźwa bananiki. No i puściłem się, no. Znaczy puścił się. O! Wow, level świat czwarty! No tak daleko to jeszcze nie, nie, nigdy nie byłem, no. Przecież, no kuźwa, no i oczywiście, no. Ledwo co wleciałem, już musiałem spaść. No, dosyć logiczne, no to cały ja przecież jestem, cały ja. Prawda? Cały kurde ja. Co ja tutaj zdobyłem? Mam dwa tysiące bananów znowu. Kupmy sobie coś. Kupmy sobie, kurde, jakiegoś super coś. Co to jest? Eee... Weźmy sobie, ulepszmy... Chili Boost. Nie wiem cholera co to jest, więc nie będę tego ulepszał. Swing Boost to by mi się może przydało, może... Albo w sumie... Ej, wiecie co? Ulepszmy sobie to. Czemu nie? Czemu może... No może nam się to przydać. I ostatni raz sobie teraz zagramy. I myślę, że wtedy... Wow, jak teraz daleko dolecieliśmy, widzieliście to? Poszybowaliśmy, poszybowaliśmy, cholercia. Cholercia. No dawaj, o! Dobrze, dobrze, dobrze. O! Dobra, jest, jest, jest. Udało się, jeszcze raz. Opa. O, ja ci, jak mi teraz dobrze idziecie, o. Jak, jak mi teraz dobrze idziecie. O kuźwa, jak ja umiem, no czasami naprawdę coś palnę głupiego, że, że, że za dupę ściska po prostu.
Leć, moja małpko, leć! Leć, ile sił, ile sił w rękach. Nie wiem, czemu akurat w rękach. W sumie no odbija się rękoma, jakby nie patrzeć. No i głupia roślina, no. No głupia roślina, no. Powoli z- zaczynam nie lubić tych roślin. No, nigdy ich nie lubiłem. No i no patrzcie, to chyba na złość mi normalnie chce zrobić, no. Opa. Dobra, jakoś mi tam teraz idzie, jakoś mi idzie, dobrze, dobrze, skaczemy, skaczemy i lecimy do przodu, tak, dobrze, jeszcze ta trampolina. Chyba trzeci level znowu, znaczy, o, o, nie, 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 czemu kurczę, nacisnąłem ten przycisk, no, czemu? Czemu ta gra mnie tak bardzo nie lubi? Opa, ładnie, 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 o, level trzeci, czyli trzeci, kurde, to coś właśnie. Sami chyba rozumiecie. Pum! Pum! Oż ty w dupę, tam był jakiś ten. Jakiś rekord. Wow, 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 wow. Spokojnie, małpo. Nie, łap się, kurde, głupie węże, głupie węże. Nie, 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 nie. To ile? sto, sto osiemdziesiąt trzy banany. Wcześniej zebrałem cztery razy tyle. No dobra, trudno. Ja się teraz z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Więc na razie, cześć i pa.